Pixelbox. Nie ukrywam, dokładnie nie pamiętam, jaka jest tematyka w tym miesiącu, ale było tam coś na pewno Marvelowego. W skrócie, Pixelbox to paczki dla geeków, gdzie za comiesięczny abonament dostajemy taki oto pakuneczek. Co miesiąc tematyka się zmienia, my nie wiemy, co jest w środku, więc mamy tutaj zalążki rozpakowywania prezentów na święta. Jeżeli jesteście ciekawi innych unboxingów, tutaj macie playlistę, a ja zabieram się do odpakowania Pixelboxa z tego miesiąca. Jak zawsze wy pierwsi zobaczycie, co jest w paczce. Ja okularów nie mam, więc nawet się nie przyglądam. Na samym początku może to. I jest to kolejny kubeczek z, jak to nazywam, pomyślunkiem. Czyli nie jest to zwykły walcowaty kubek, tylko w jakimś kształcie. Poprzednim razem był to kubek z Władcy Pierścieni, który był naprawdę bardzo fajny. Tutaj mamy taką dziwną szkaradę, tak bym ją nazwał, ponieważ no, jest to głowa Deadpoola, która swoje przeszła. Jakieś szramy. Deadpool został oskalpowany, żebyśmy mogli sobie w nim wypić herbatki. Ma nawet ucho, Deadpool ma ucho. Strasznie dziwny kształt. Spójrzcie sobie na to, gdzie my trzymamy, <laughs> a jaki on jest podłużny. E, musi się z tego na pewno ciekawie pić. Nie widzę informacji, ile on mieści w sobie, ale wydaje mi się, że więcej niż standardowy kubeczek. Oj, maluśki, maluśki. Bardzo ciekawy. To na pewno dla fanów Deadpoola, a takich nie brakuje. Kubeczek jak znalazł. Odłożymy go sobie gdzieś tutaj. Niech sobie, o, proszę, siedzi. Tutaj mogę wam zrobić incepcję. Widzicie to? Jaka, jaka incepcja? Niesamowita. Technologia. Kolejna rzecz. O, koszulka. O koszulkach już nie będę się rozpowiadać, bo za dużo już powiedziałem na ich temat, a zazwyczaj są z tego samego materiału i jakościowo są tak same, czyli dobre. Mamy koszuleczkę chyba z Daredevilem? Daredevilem? Przyznaję, nie mam pojęcia, co jest na tej koszulce. Kompletnie jestem zagubiony. Wiadomo, nie każdy wzór musi każdemu przypasować, ale ten akurat jest w ładnej kolorystyce. To jest git. Ja mam, ja, ja mam approved. Lecimy dalej, lecimy dalej. Kolejna rzecz. Może to. Uuu. Uhuhu. Uuu. Oj. Uuu. O! Są to te dziwne przypinki z popów, które są gigantyczne. No, zwykła przypinka jest jakaś taka, a ten jest taki. Nie dość tego, jeszcze świeci w ciemności. I jest to z serii Co gdyby? No, gdyby Iron Man był zombiakiem. Wiem, że jest też seria komiksowa, gdzie tam wszyscy są pochorowani strasznie i im się straszne rzeczy dzieją. Wariacji Marvelowych jest mnóstwo. I tak samo jak z koszulką, no nie do końca się znam. Ironmana kojarzę, zombie kojarzę. To mi raczej wystarczy <laughs> na ten moment. Podejrzewam, że tutaj wśród was jest więcej osób, które się znają na tym wszystkim. Więc będę wdzięczny, jeżeli mi powiecie, co ja właśnie odpakowuję. Sprawdźmy, bo jestem ciekaw, w jaki sposób jest to mocowane. I swoją drogą pudełko jest naprawdę super. Wow, a w środku jak jest super. Okej. To nie jest... Znaczy to jest plastik, nie? Ale on jest pokryty takim meszkiem. Z tyłu prezentuje się to tak. Sporo się dzieje. Pin jest na trzy klipsy, przez co on nie będzie się ruszać na boki, kiedy go przypniemy. Ale gdybyśmy chcieli go nigdzie nie przywieszać, to jest tutaj taka nóżka. Teraz widzę więcej zastosowań do tego pina. Nie wiem, czy ktoś to gdzieś przyczepia. Chyba na półce, na takim standziku wygląda to o wiele lepiej, tak mi się wydaje. To jest jakość, jeżeli chodzi o popowe rzeczy. To jest fajne. Tak wychylam się, <laughs> ale muszę widzieć ekran, sorki. Czym nas jeszcze Pixel Box zaskoczy? Sprawdźmy. To jest już ostatnia paczka i to jest kolejny pop Lokiego. Nie, to nie jest Loki. To jest Lady Loki. Nie mam pojęcia, czy kobieca wersja Lokiego jest luźną improwizacją popów, czy faktycznie Lady Loki gdzieś istnieje w komiksach. No, prawdopodobnie tak. I ja znowu wykazuję się niewiedzą. Jak zazwyczaj mówię, że popy nie są moją bajką, to tutaj, tutaj ładnie to wygląda, mi się wydaje. Jest duża. Dodatkowo jest też bubbleheadem. Dla mnie figurka z bubbleheadem to już jest plus pięć. Z tego co widzę, malowanie jest ok. Malowanie tutaj <laughs> jest, jest dobre. W miarę dobre. Jest, jest ok. Detali jak na Funko jest całkiem sporo. Płaszczyk z tyłu też ładnie wszystko podkreślone. Najfajniejsze w tej figurce wydaje mi się, że są te rogi. One tutaj robią robotę. No i samo to, że jest bublem. W sensie bobbleheadem, nie bublem bublem, bo jakościowo popy są ok. I czy to wszystko? Tak, to wszystko. W paczce mamy jeszcze przypinkę wyborczą Lokiego oraz broszurę. W następnym miesiącu będzie Diablo cztery i Dungeons and Dragons.
Jeżeli w Dungeons and Dragons nie będzie żadnych kości, to będzie mi smutno. Ale mój smutek nikogo nie obchodzi. Sprawdzę sobie tą koszulkę, bo naprawdę nie mam pojęcia, co to jest. Fartuch z piekielnej kuchni. Czyli dostępna tylko w Pixelboxie, <laughs> limitowana koszulka. Hmm. Hmm. Nic, nic mi tutaj nie mówią, bo koszulka nie jest licencjonowana przez Marvela, więc no, muszą unikać pewnych stwierdzeń, co jest na tej koszulce. Tutaj jeszcze luźny konkurs, gdyby ktoś z Was chciał sobie zamówić takiego Pixelboxa, możecie zgarnąć kolejnego boxa z Afriko. I co? Jajco! Jakościowo tutaj jest naprawdę super. To jest ok, to jest ok i to też jest ok. Muszę, muszę wyjść. Dzięki za oglądanie, widzimy się prawdopodobnie za miesiąc w rozpakowaniu kolejnego Pixelboxa. Ale bubli.